Siemano, robimy sobie dzisiaj taki bardzo ciekawy opening, bo uzbierałem sobie dużo punktów potęgi. Będziemy punkty potęgi, no jeszcze wymieniłem na skrzyneczki i mamy pięćdziesiąt skrzyneczek zdobywcy. Oczywiście te punkty potęgi możecie sobie wymienić u, u takiego gostka z flagą niebieską. Szukacie sobie go, raczej on jest na, na, w każdym mieście, no ale w Bridgewatch jest oczywiście w tym miejscu. Tu sobie możecie prze, prze, przeskakujecie u samego dołu, macie nagrody łaska, łaska tak chyba to. Tak, i tu macie po prostu, możecie sobie e, wykorzystać te punkty na skrzynię zdobywcy, i których ja zdobyłem pięćdziesiąt, no to jest troszkę grania e, oczywiście na Albionie jest. Wbijamy oczywiście na wyspę Knurzyska, bo oczywiście wyspa Knurzysk podkręca dropo tyle procent, tyle. Więc na pewno mamucik będzie, jak, jeśli tam w ogóle dropi z tej skrzynki. Jedziemy sobie przed oczywiście chałupkę, albo nie, pojedźmy sobie na pole tre te treningowe, bo jeszcze tu może coś nas zobaczyć i, i powie daj trochę, a to, to nie, nie ma tak łatwo. Będę oczywiście skrzynki z grubsza otwierał, no nie będę tak opisywał każdej skrzyneczki, więc możemy sobie używać pojedynczo. O Jezu, pojedynczo to będzie tragedia, ale patrzcie, już czyste koła. Następna, to, to mamy dużo będzie worków, dużo będzie worków i książek. Ty, no jak na razie nie ma nic ciekawego, nie ma nic ciekawego. Dobra, no, no na razie jak widzicie same rudy, woreczki jakieś tam y, też trafiają się, na przykład trafia nam się wyssana energia. Ale głównie w woreczkach nam oddaje, ale już mamy tu trzy miliony, mamy, ładnie sypie. Z dziesięciu skrzynek mamy trzy i pół panieczki, czyli nawet ciekawie. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Z worków będzie dużo, no, no naprawdę, patrzcie ile ósemkowych worków, tu dwa mamy, o, ostatnio był jeden, to opłaca się te, o mały wystrzaczek, ale taki dropik, no nie za ciekawy. Tu może z tego co pamiętam, to chyba właśnie dropił mamucik, ale no szansa jest na niego dosyć znikoma. Zaraz mamy dwadzieścia skrzynek za sobą, no i jak na razie, no nie ma jakichś tak ciekawych. Nie pamiętam ile było po dziesięciu skrzynkach, ale po dwudziestu mamy siedem i pół bańki, więc ty, no nie jest źle, jak... O Jezu, ty, o nie jestem jeszcze przeciążony, już patrzę, tak chyba przeciążony jestem, ale... Ale jednak nie, dobra. Przyspieszmy sobie troszkę tempo, nie będziemy, nie wiem, zamulać troszkę, ale... Nawet, no teraz jakoś tak nie zaczął dropić, bo nie dropi tych ósemkowych worków. Chociaż tak trzy miliony, miliony też poszły z następnych dziesięciu skrzyneczek. Ej, no fajnie leci, no. Powiem wam, fajny taki opening. Tylko no, około ze skrzynki jakieś pięćset koła chyba leci. O, już nie ma miejsca. No, nie masz miejsca. Dobra, musimy sobie zrzucić troszkę tych itemków, bo mam ich dużo, więc lecimy zrzucić. Pójdźmy sobie bardziej ustronne miejsca na ten Bridgewatch, pootwieramy sobie resztę, nie będziemy jechać tam na wysepkę. Zostało nam osiemnaście skrzyneczek, więc lecimy. O, jelonek mały, patrz pan.
Czyli z tym, e, z tym mamutem to tak widzę, że dosyć biednie, ale no z pięćdziesięciu skrzyneczek. No widać ewidentnie, że jest, e, no lipa, mamuta nie będzie, mamuta nie będzie. I głównie to w workach widzę, że ta pitos jest. Jeszcze oczywiście woreczki sobie na koniec potwieramy, żebyście zobaczyli, ile można z tego wszystkiego jakby wyciągnąć. Ale leci ty, no w tych woreczkach naprawdę fajnie leci. Ale nie widzę jakichś dużych sumek. Nie widzę jakichś dużych sumek, tam były maksymalnie chyba te dwa duże woreczki ósemkowe. No tak jak widzicie, tak czasami pojedynczo sypię, ale jakichś takich dużych sumeczek w tych itemkach to nie widzę. Dobra, mamy. Mamy prawie dwadzieścia milionów. No mi się wydaje, że dwadzieścia milionów, no to było, bo tam jeszcze skórki troszkę mieliśmy, którą odłożyłem. Nawet no nie zaglądałem, także mój błąd. O, ale tam mniejsza z tym. Weźmy sobie, włóżmy po drodze na skóreczkę. E, no troszkę w tej skórce było w sumie, no tak nie, nie powiedziałbym, lipa była w tej skórce. Ogólnie, no głównie mi się wydaje, że w workach jest. Dobra, sprzedajmy sobie jeszcze na ryneczku itemeczki. Dobra, po zapakowaniu wszystkiego do skrzyneczki zostało nam z jakieś, nie wiem, piętnaście milionów w samych workach. Bardzo fajnie. I mamy sto książeczek siódemkowych. Jedna książeczka nam daje sto tysięcy sławy, więc możemy sobie naprawdę bardzo fajnie też podekspić postać. Ogólnie, no jest y, sztos, bym powiedział. No bardzo fajnie sypnął z tych skrzyneczek. No ogólnie chyba bym polecił większości osób y, kupować właśnie te, te kuferki i otwierać je. Możemy sobie oczywiście worki zużyć. Mamy z pierwszego dwa i sześć banieczki, z drugiego mamy pięć dziewięćset, następnego mamy czterysta czterdzieści, potem mamy dwa i cztery i trzy i siedem. I tak mamy na koncie naszym sto cztery miliony. What the fuck, a jeszcze premki nie mamy, musimy kupić. Także to no co, no leć, otwieraj sobie skrzyneczki, no i wydrop jak najwięcej. Może tobie się poszczęści i klikniesz tego mamuta.